Maluch mu pierwsza sprawa w sądzie.
Do teraz mi się trochę ręce trzęsą. Tak ja chodzę, tak?
Bo żona ledwo chodzi.
Wszyscy są w domu.
Tak.
Cześć wszystkim.
Wszystkim jedziemy do sądu.
Tak, właśnie dzisiaj my idziemy do sądu, jestem w sukience.
Takie ładne.
Ledwo się trzymam, bo od dawna już nie ubierałam obcasów. <laughs> Zobaczcie, jak się uśmiecha. Uśmiechasz ty? Ty się uśmiechasz do widzów? Powiedz miłego dnia! Zobaczcie, Aisha w sukience. Maja też w sukience.
A mocnym łapka góry dla mnie.
Dla ciebie, <laughs> jak zawsze.
I serduszko.
I serduszko!
Gotowe.
Różowe. W końcu jesteś, mój słodziaku. To poważne. <laughs> Ja się tak stresuję, że chyba już o niczym nie pamiętam, co się wydarzyło wtedy. Właśnie jak już wyjdziemy z sądu, to o wszystkim opowiemy widzom, tak? Tak, o wszystkim dla was już nareszcie opowiemy. Mówiłeś przed chwilą coś. Mów. No mów, słodziaku, mów. Mów, słodziaku, mów. <laughs> Mów, słodziaku, mów. Mąż biegnie po nowe maseczki. A tutaj przyszła ważna sprawa. <laughs> I co teraz robić? Eliasku, co będziemy teraz robić? Spóźniamy się znów. Słuchajcie, jest godzina 9. Ważna sprawa idzie. Jest godzina 9, a sprawa w sądzie rozpoczyna się o godzinie 9:15, czyli za 15 minut. Ja się stresuję i słuchajcie, też myślę, <laughs> żebym się gdzieś nie przewróciła na tych obcasach, ponieważ nie chodziłam na obcasach tak normalnie od 8 lat, czyli od czasu, jak już byłam w ciąży z Aiszą, to przestałam nosić obcasy, bo mi było niewygodnie. I gdzieś sporadycznie od czasu do czasu ubierałam na jakieś śluby, raz na 2 lata, więc teraz muszę uważać.
O, tata idzie.
Tata idzie. Tata kupił maseczki, widzę, tata kupił wodę. Tata jeszcze nie wie, że maluch zrobił ważną sprawę. Wszystko masz? Wszystko masz? A my mamy ważną sprawę, wiesz?
O!
Maluch zrobił taką...
Wiesz, adwokat czeka na nas.
Już czeka? To szybciutko.
Tak.
A gdzie adwokat na nas czeka?
Chyba przy wejściu.
Kobieto, uważaj.
Na co Maję mam uważać? Żebym się nie przewróciła, tak? Nawet Maja się martwi. I ja tu opowiadałam widzom, że od 8 czy 9 lat już nie chodziłam na obcasy. <laughs> Jak to teraz wygląda, powiedz mi proszę.
Masakra. Ładne, ładne.
Zobaczcie, tu przybliżę. W tym sądzie byliśmy. Boże, jakie ja czerwone te maseczki. No co, tatuś, jakie odczucia? Dobrze było? Ja początkowo się stresowałam. Później jak zobaczyłam przedstawicielkę Rainbow, to zrozumiałam. O właśnie, zaraz opowiemy później, tak?
Mhm.
Powiemy dla widzów, z kim była ta sprawa. Ja początkowo się stresowałam, ale już później zaczęłam lecieć, wszystko. Mówiłam wszystko jak było, no nie? Tak naprawdę ta sprawa naprawdę dla mnie była ciężka. Psychicznie. Tyle razy płakałam, pamiętasz?
Zaraz o wszystkim dla was opowiemy. Eliasek też był dzielny, pod koniec zaczął krzyczeć, co prawda. <laughs> Tak? Zobacz, teraz się uśmiecha. Dziewczyny też były naprawdę grzeczne. Co, Isza, już Isza zaczyna się. Co? Co nie tak? Maluchu.
Maluch mu pierwsza sprawa w sądzie. <laughs>
Pierwsza sprawa w sądzie. Zobacz, ale on też coś mówił, no nie?
Tak, krzyczał na te.
Tak wszyscy rodzice mówią prawdę.
Tak, on krzyczy.
Musicie wygrać sprawę. To co, idziemy teraz coś zjeść, nawet nie było śniadania.
No.
No, nie zjedliśmy nawet śniadania. I dzisiaj też czeka na nas jeszcze jedna sprawa ważna.
Tak.
Kluczowa też dla naszej rodziny. Jakiś dzisiaj taki dziwny dzień, no nie? Stresowy, bardzo, bardzo stresowy dzień mamy.
No bardzo.
Tak ogólnie ja myślałam, że on zje wtedy przed tą salą rozpraw i będzie cicho. A on jak zjadł, zobacz jaki bobos.
To zaczął.
To zaczął jeszcze głośniej krzyczeć.
No zaczął krzyczeć.
<laughs> Do teraz mi się trochę ręce trzęsą, naprawdę, zobaczcie. Nie. Maluszek powoli zasypia. Dziewczyny jakie dzisiaj ładne. Sushi na śniadanie. <laughs> Nie ma, nie ma tego. Zobacz, kto chce sushi. Zobacz, zobacz, jak on już, tak, wrzucił smoczek, już sushi dajcie, proszę.
No i wrzucił już smoczek.
Poproszę o sushi.
A proszę
Zobacz, zobacz. Oj, sushi poproszę. To są serkiem. Dobre? Dobre, Maja?
A jo.
No co kupiłaś, co? Ma jak zawsze kosmetyki.
Usta.
Człowiek zasnął w czapce. Nowa czapka i już zasnął.
Dobra, idziemy.
Mama tak chodzi.
Pokaż.
<laughs> Ja tak chodzę, ty! Więcej zabawek nie dostaniesz, Aisza. Pokaż, pokaż, jak ja chodzę. Tak ja chodzę, tak?
<laughs>
Ach ty maluchu.
Dokładnie. Dokładnie.
Idziemy.
Idziemy do banku, zobacz, tu jest napisane ING Bank. Tu idziemy, mamy bardzo ważną sprawę. Wchodzimy teraz do banku. Już jak wyjdziemy z banku, to dla was na spokojnie opowiemy o wszystkim, tak?
Tak.
<laughs> Sama zamykałaś bagażnik. Zdejmuję w końcu te obcasy i ubieram sandałki. Ubieram sandałki?
Tak, bo żona ledwo chodzi.
<laughs> I teraz czuję się fajnie.
Mama, zobacz.
To od czego zaczynamy? Od banku czy od sądu?
Od banku.
No, od banku, bo będzie szybciej. Słuchajcie, byliśmy w banku, bo czekamy na decyzję odnośnie kredytu hipotecznego na dom! Mam nadzieję, że nam się uda. No coś, nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Dobra, to bez sensu. Słuchajcie, jedziemy do domu i tam już dla was opowiemy. Bo Aisha nam bardzo przeszkadzała przed chwilą też. Chciała być tutaj przy kamerze.
Tak, a na swoje kanał nie chce nagrywać nic.
Więc No właśnie, na swój kanał ona naciska z początku, że chce, chce, chce coś nagrać, a jak już zaczynamy nagrywać, to ona zaczyna marudzić.
Tak.
I właśnie widzowie piszą, Aisha, kiedy będzie film? No nie będzie filmu, bo tak naprawdę Aisha zawsze później robi problemy podczas nagrań i mi się już nie chce po prostu z nią nagrywać. A jak my nagrywamy vloga, to Aisha pierwsza. Aisha jest pierwsza, no nie? Aisha jest pierwsza, tu skacze przy kamerze zawsze.
Tak. I skacze, i głowa tu, i coś tam gadać, i coś tam śpiewać.
Tak, tak. <laughs> Dobra, idziemy do domu. Uśpimy Eliaska <laughs> i w końcu dla was o wszystkim opowiemy. Ale zauważ, jak z rana nie było problemów i dzieci były grzeczne, to teraz jest odwrotnie. Już jesteśmy w domu, dziewczyny są na podwórku, więc nikt nam nie będzie przeszkadzał póki co. Więc szybciutko o wszystkim dla was opowiemy. Czyli tak, w banku my byliśmy z wnioskiem o kredyt hipoteczny na dom.
Tak.
I nie chcę smoczku, zobacz. Wstępna decyzja jest pozytywna, no ale nigdy nie wiadomo do końca.
Tak.
Więc to była nasza sprawa w banku. No i wróciły dziewczyny.
Koniec nagrań.
Masakra! Wszyscy są w domu! Teraz nie będzie cicho. Zobaczcie, tatuś już jest zmęczony. Maja, proszę zamknij lodówkę uważnie. Co z tym sądem? Od czego zacząć? Czyli tak, kto pamięta, rok temu na Aiszy kanale był film, że wróciliśmy z Turcji bez walizek. I Aisha tam opowiadała, co się stało. Było tak, że my wróciliśmy z Turcji. Co on... Już, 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 nie tylko ty nie marudź, tylko ty nie marudź. My wróciliśmy z Turcji, z wakacji do Polski bez walizek, a walizki zostały w hotelu. No i wyszło tak, że to obsługa hotelowa zawiniła, a to biuro podróży, od kogo wykupiliśmy wycieczkę, to było biuro Rainbow. Nie będę teraz aż tak szczegółowo opowiadać, co było. Po prostu zjechaliśmy na recepcję przy wymeldowaniu z hotelu. Od każdego zabierano walizki, więc my też oddaliśmy dla obsługi hotelowej swoje walizki. No i później dopiero na lotnisku, po 2 godzinach jazdy autokarem, okazało się, że właśnie naszych walizek nie ma w autokarze. I my poleciliśmy do Polski bez bagażu i biuro Rainbow nie chciało nam pomóc w odzyskaniu naszych rzeczy. Czyli tylko mówili, że tak, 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 wyjaśnimy sprawę, tak?
Tak.
Tatuś dużo razy chodził do nich, dzwonił cały czas. Oni mówili tak, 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 coś wyjaśnimy, wyjaśnimy, on znów chce spać. Wyjaśnimy, wyjaśnimy i nikt nam w końcu nie pomógł i zwróciliśmy się do adwokata. Już, już kończymy. I wyszło tak, że tatuś znalazł adwokata, no i wszystko skończyło się Sądem. I jeszcze ta sprawa trwa, bo jeszcze muszą przesłuchać panią rezydentkę, tak?
Tak.
Tak. I kolejna rozprawa będzie aż pod koniec października.
Tak.
Nie wiem, czy my musimy tam być, czy nie, ale ja bardzo, bardzo dzisiaj stresowałam się przed tą dzisiejszą rozprawą, to też chyba. Tak, jeszcze byliśmy spóźnieni, słuchajcie, jak wyszliśmy z auta, tak, Eliasek zrobił taką ważną sprawę jak nigdy, naprawdę.
<laughs>
Ta ważna sprawa była wszędzie. I już ja na szybko mu zmieniłam pieluchę i już biegliśmy do sądu. Maja przewróciła się też mocno, biedna zaczęła płakać. Ale w sumie dzisiaj to też fajne doświadczenie, no nie? Bo pierwszy raz byliśmy w sądzie.
Tak.
I ty, i ja, i dzieci, i maluszek. 4 miesiące pierwszy raz był w sądzie. Piszcie też w komentarzach, czy może u was była taka przygoda z biurem podróży jakimkolwiek. Powiem wam tylko krótko, jak skończyła się ta cała sprawa z naszymi walizkami. Nikt nam nie pomógł. Tatuś ostatecznie sam leciał do Turcji w listopadzie, tak?
Tak.
W listopadzie tatuś sam poleciał do Turcji i przywiózł te walizki. Dobra, długa ta historia z walizkami, nie będę zanudzać, ale ogólnie te ubrania już nie nadawały się nawet do użytku, bo były takie śmierdzące, pachnące pleśnią. W ogóle bez sensu. Tylko że tam właśnie była moja ładowarka od kamery, ja na nią bardzo, bardzo długo czekałam, bo nie mogłam nigdzie kupić jej. Więc tak to było. Kończymy na dzisiaj. Kończymy jednak na pozytywnej nucie. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do nowych vlogów.
Miłego dnia w nowym vlogu.
Pa, pa! <laughs> Pa, pa!